Siema, siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj sobotni wypad z żoną do Chełmna. Także pewnie zrobimy około 30 km na spokojnie i sobie śmigamy. I mamy już powiercie. I tak delikatnie.
No.
Dzisiaj się nie spieszymy i sobie jedziemy. Mieliśmy się opalić, ale się nie opalimy, bo gdzieś coś chmury idą. Ale nic nie mówili o burzach. Także my sobie jedziemy spokojnie, delikatnie, praktycznie jesteśmy w połowie drogi już. O. No, tak sobie jest lekko pod wiatr, ale jest przyjemnie.
Wieje.
I symbolicznie robimy pit stop w znanym już wszystkim miejscu.
O.
Prr, szalona. Tutaj trochę jest pod górkę i tak strasznie wieje pod wiatr.
Ojej.
To i tak żona daje radę. Ale też nie rwiemy, bo po co się przemęczać. Dobra, jedź już no o! I my już prawie na miejscu. O, teraz z wiatrem masz. O, jak z wiatrem się fajnie jedzie. I tak będzie dookoła, chyba że się wiatr odwróci. Kurz. Dzielnica Chełmno Parcele.
No.
A to zamiast z wiatrem, patrz, się jedzie fajnie.
No.
Wjeżdżaj, cyklistko. Bramy otwarte i wracamy do domku. Wypiliśmy kawę w Chełmnie, ale teraz fajnie, bo jest z wiatrem. To się będzie śmigać. Z tych chmur to chyba nic tam nie będzie. Może to dopiero w Koninie jest albo przejdzie bokiem.
Wyżej bardzo.
Ja pierdolę.
Ale czas! Pomachali mi. O, samolot. Wzbili się tam w powietrzu. O, patrz jak nisko.
O, piękne niebo.
No i jakby nie było, mamy koło. Jeszcze 2 kilometry i będziemy w domu. No. I to by było na tyle. I do następnego. Siemano Italiano.